O, i teraz przechodzimy do tego przygotowania grzybów w takich warunkach domowych. Pierwszym takim najważniejszym sposobem to jest właśnie to gotowanie i robienie jakby po prostu takiego wywaru. Dla mnie to jest taki rodzaj herbatki, czyli gotujemy krótko, jest to na przykład garść grzybów na pół litra wody, od razu spożywamy, czy czekamy, aż wystygnie i po prostu za każdym razem, kiedy potrzebujemy sobie coś takiego przygotować, to przygotowujemy to na bieżąco. To jest ten najprostszy sposób. To jest taki sposób, który nawet my stosujemy, ja w domu stosuję mimo wszystko, że my robimy dużo ekstraktów, ale czasami po prostu sobie robimy takie herbatki z grzybów, też dla przyjemności. Polecam Państwu dla przyjemności herbatkę z hubiaka pospolitego. To jest przepyszna herbatka, bo pniarek brzozowy rzeczywiście tylko w celach leczniczych, <laughs> dlatego że takie domowe przygotowanie sprawia, że on jest naprawdę gorzki. Natomiast już w ekstrakcie alkoholowym całkiem inaczej smakuje, nie ma już tej, znaczy on jest gorzki, ale po prostu inaczej smakuje. Kolejnym takim sposobem już bardziej, można powiedzieć, zaawansowanym jest zmiksowanie grzyba, czyli najpierw należałoby go pociąć, właśnie tak jak tutaj na zdjęciu jest pokazany, jakimiś szczypcami lub jeżeli mamy dobre młynki, to można stosować młynki. Wrośniak różnobarwny po zmieleniu będzie miał taki dosyć specyficzny wygląd, dlatego że spuchnie i będzie wyglądał jak jakaś wata celulozowa. Natomiast takiego niesproszkowanego, tylko właśnie zmielonego wrośniaka możemy zalać jakąś ilością wody i gotować taką pulpę na wolnym ogniu, na przykład przez 1 godzinę i przecedzić przez sitko i pić, na przykład wypić w ciągu 3 dni, przechowywać w lodówce lub można też zapasteryzować, czyli po prostu doprowadzić najlepiej w jakimś takim urządzeniu, w zamkniętym urządzeniu. I później jak zostanie już nam ta pulpa, to jeszcze ja zalecam wysuszenie jej i zmielenie po to, żeby na przykład dodawać go do dań. Dlatego, że właśnie będziemy sobie dostarczać tego cennego błonnika pokarmowego z grzybów.